Kim ty jesteś? Li Jian Jian. Czemu się wtrącasz w sprawy mojego brata? Mów do mnie, bracie.
Bo on jest moim bratem.
Jak to możliwe? Mama mówi, że mój brat ma tylko jedną siostrę, mnie. Urodziła tylko mnie i mojego brata. Poza tym, wy nawet nie macie tego samego nazwiska. Ja też nie mam takiego nazwiska jak ty. Przecież brat powinien nosić moje nazwisko Chin, prawda?
Twoja mama go wtedy porzuciła. On nie ma z tobą nic wspólnego, wiesz?
Kłamiesz. Mama za każdym razem, gdy tęskni za bratem, płacze. Mama mówi, że chociaż nie mieszkamy razem, to nasze serca są ze sobą połączone.
Co wy tu robicie? Kłócić się z takim małym dzieckiem?
Ja też jestem dzieckiem.
A ty taki duży jesteś. Ale ty to masz. A co z tą staruszką? Dawno poszła. A ty to wiesz, żeby wrócić? Myślałam, że deszcz cię zmył.
W komendzie było tyle spraw. No.
Odtąd już na ciebie nie liczę. Zadzwonię na 110.
Że muszę na interwencję. To wtedy wróciłbym szybciej.
Idę już do domu. Nie odrobiłem jeszcze lekcji. ZQ i Jian Jian już poszli.
Bracie, dokąd idziesz?
Bracie, weź parasolkę.
Oni już poszli do domu. Wujek przyszedł, żeby cię odprowadzić.
Nie chcę. Chcę brata.
Bądź grzeczna. Ten wujek jest policjantem. Nie będę grzeczny.